Dzień dobry, szanowni widzowie. Dzisiaj opowiem wam o gazie w aucie. Ale na początek przełączmy się na gaz. Tak, wiem, nędzny był to dowcip. Okej, zacznijmy od razu od najważniejszej rzeczy. Ile to kosztuje, bo tak naprawdę tutaj najczęściej chodzi o pieniądze. Mam tutaj przy sobie, to jest 1000 zł. Różnica pomiędzy spalaniem tego auta miesięcznie benzyny a gazu w portfelu to jest 1000 kurwa złotych. Tak ostatnio tankowałem za 2000 miesięcznie benzyny, to wolę tankować za 1000 gazu. Tłumaczę wprost. Po roku użytkowania 1000 zł miesięcznie możecie sobie spłacić instalację gazową, która jest pod moją dupą, oraz kupić drugiego Saaba. A druga strona, ile kosztuje założenie instalacji? Robimy to, żeby oszczędzać, ale nie robimy tego oszczędnie. Czyli wkładamy dobre systemy, dobre rozwiązania. Pod 4000 taka instalacja może podejść. No ale jest zrobiona dobrze. U mnie tą instalację założyła firma Auto-Dakar i dlaczego oni, no... <laughs> Pokażę wam małe nagranie, co zrobili z Fiatem Pandą. Na 240 koni, czyli ma tyle samo mocy co turbobieda i robi to na gazie, w Fiacie Pandzie. Więc jeżeli chłopaki potrafią robić takie rzeczy, to znaczy, że raczej gaz ogarniają i to nie tylko do Fiata Pandy, która ma 60 koni, ale takich aut po 200-300 koni, to oni tak robią takie rzeczy i tak auta, które mają 200, 300, 400 koni, jeżdżą na gazie. Zacznijmy od tego, gdzie jest butla. No butla jest oczywiście, widzicie, siedzę sobie w bagażniku. Jest tu! Taki czarny klocek, mało co widać, bo nagrywamy w nocy. Ale butli nikt nie będzie oglądał, tak? Butla jak butla, tam nic ciekawego nie ma, ale ma 67 litrów. I wszystkie praktycznie rzeczy, jakie się dało, są z firmy KMN. Tak wygląda wlew. No jeszcze trochę brudne jest całe auto. Wlew oczywiście gdzie? Pod klapką z głównym wlewem paliwa. Na początek chciałem powiedzieć, że zawsze mnie irytowało, jeżeli macie jakieś dodatkowe powsadzone elementy w aucie, co świecą nocą i one nie pasują do całej reszty auta. Coś wam pokażę. Kamera do mnie. Tutaj widzicie taki malutki przełącznik, zaraz wam pokażę go w świetle dziennym. Możecie sobie w tym sprzęcie poustawiać, jakie te diody mają mieć kolory, tak serio. Wybieracie je z pełnej palety RGB. Wiem, że jest to bajer, ale mi się podoba. I można ustawić jeszcze ton, z jakim ma wam pikać przy przełączaniu się z benzyny na gaz oraz głośność.
I muszę powiedzieć, że odkąd mam gaz, to było moim jakby największym zmartwieniem. Jak głośno to musi pikać. Najważniejsze rzeczy oczywiście pod maską, czyli otwieramy. Panie, panowie, jak to wygląda? Przede wszystkim widzicie taką ładną listwę paliwową. Tutaj na górze, poproszę światełko, jest sterownik, reduktor i to tak naprawdę na tyle. Nadal robicie pewną modyfikację w aucie, ale dzięki niej macie przede wszystkim poprawę ekonomii, zwiększony zasięg auta, no bo macie dwa zbiorniki paliwa. Dochodzi trochę masy, fakt, bo trzeba dorzucić jednak zbiornik, instalację, to plus 100 kg wraz z zatankowanym spokojnie złapie. To musicie wyrzucić jednego grubego kolegę z auta i no wychodzi na zero, tak? No ale najważniejsze, jak z mocy w tej temperaturze auto zrobiło 234 koni na benzynie, Shelby Power Racing 100 i 238 koni na gazie, też z Shell. Newtów 360 na benzynie, 370 na gazie. Auto umyte, wyczyszczone. Można teraz powoli wracać do domu. Spokojnie. No jedyny problem został się taki, że kropelki się zostały na aucie, no ale na każdy problem znajdzie się rozwiązanie. No i w momencie, kiedy jednak nie sprzedaliście auta, żeby kupić coś, co będzie tańsze i będzie przepalało benzyny, tylko macie gaz, można jeździć mocniej. Na przykład jak w tym momencie. Ła. No już czuję, jak wszyscy mówią, muszę sprzedać mojego Saaba na gaz i kupić Matiza, bo będzie fajniej. Strasznie niedobre auto, strasznie nie... O kurde! 2 złote. Jeżeli przez jakiś czas się nie będę odzywał, to znaczy, że będę musiał chwilę porozmawiać z policją na temat sposobu suszenia auta wieczorami. Pamiętajcie, drodzy widzowie, bezpieczeństwo to podstawa, dlatego wszystkie nasze testy prędkości wykonujemy na specjalnie do tego celu przygotowanych odcinkach niemieckich autostrad, zamkniętych i wyłączonych na czas trwania naszej próby z ruchu drogowego. Dziękuję za dziś. Do widzenia.
W ogóle wiecie, ile mamy stopni? Mamy 23 stopnie, a jest 23. O 23 są 23 stopnie według komputera pokładowego. Dzisiaj w ciągu dnia było chyba 34 stopnie przy chmurach. Ja pierdolę. Naprawdę jest gęsto. Nie zostawiajcie ani dzieci, ani psa w aucie, kurwa, na 10 minut, a potem was nie ma godzinę, bo idziecie do sklepu, jest jakaś jebana promocja, stara baba w kolejce i trzeba było zostać dłużej, tak? A potem dziecko martwe. Nie, nie zostawiamy dzieci, zwłaszcza psów w aucie. Ani dzieci, ani psów.